Witajcie, w dniu dzisiejszym będziemy montować e, światła do jazdy dziennej LEDowe w samochodzie Opel Astra G. E, po kolei co musimy mieć? Zakupić zestaw, zestaw lampek LEDowych do tego celu z wytłoczonymi, e, z wytłoczoną homologacją e, na kloszu, czyli R L oraz E cztery, akurat to jest chyba z Holandii, ale jest dopuszczalne w Unii Europejskiej, więc wszystko gra. Lampki posiadają trzy kable, mają wbudowany automat, e, polegający na tym, że ma, wprowadzamy do e, lampek dwa razy plus dwanaście woltów oraz masę e, i przy wprowadzeniu dwóch dwunastowoltowych e, przewodów e, z napięciem lampka nie świeci. Gdy będzie jeden kabel zasilany dwunastowoltowy i masa cały czas podpięta do akumulatora, wtedy lampki świecą. Czyli gdy mamy wyłączone kompletnie lampy i postojówki, lampki LEDowe będą świecić, a w przypadku postojówek oraz świateł mijania lampy LEDowe automatycznie się będą gasić. Co do tego potrzebujemy? Zestaw lampek to już mamy z homologacją, e, kostka, e, taka jak tutaj jest, zwyczajna, ale nie ta najmniejsza, nie najcieńsza, żeby spokojnie kable się zmieściły. E, w tym komplecie oczywiście są zestaw montażowy do zderzaka, kabel trzyżyłowy, w tym wypadku jest to czterożyłowy, cztery razy pół milimetra kwadrat średnicy. I tutaj jak widzicie koszulki termokurczliwe dwóch rozmiarów, zależnie jak, jaki będzie potrzebny w danej chwili. Do tego wszystkiego będzie nam potrzebny jeszcze e, wiertełko albo śrubokręt w celu e, przewiercenia się przez plastikowy zderzak. Jest to bardzo proste, więc wystarczy tylko w dobrym miejscu zamontować LEDy zgodnie e, z wymogami e, Ministerstwa e, Transportu czy czegoś tam. Tak więc pokażę na przykładzie innego samochodu, gdzie już są zamontowane, sprawdzone w stacji diagnostycznej, wszystko jest zgodnie, zgodnie z wymogami, e, działa bez problemu, wszystko tak jak ma być. Tutaj jest zamontowane wszystko, tu ma być chyba czterdzieści minimum centymetrów, czy maksimum dwadzieścia pięć od podłogi, tu jest trzydzieści pięć, znaczy od ziemi, przepraszam, i sześćdziesiąt centymetrów, jak pamiętam, minimum od siebie, a tu jest znacznie więcej, spełnia wszelkie wymogi. I w ten sam sposób, jak tutaj są zamontowane te światełka LEDowe, tak będą zamontowane w drugim samochodzie w tym miejscu. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od zrobienia dziurek z dwóch stron w zderzakach, przeprowadzenia kabli. Kable tu myślę, że wystarczy zapas dziesięć centymetrów, z drugiej strony to samo. Kabel przeprowadzamy przez dziurkę, przeciągamy tu koło akumulatora z zapasem też około dziesięć centymetrów, to jest ten pierwszy kabel z jednej lampki LEDowej. Z drugiej lampki LEDowej to samo, dziesięć centymetrów zapasu przeprowadzamy, tu doprowadzamy. Te kabelki złączymy tutaj kostką elektryczną e, z której dopiero będziemy wyprowadzać kable na plus dwanaście po stacyjce z przekaźnika pompy paliwa, e, plus dwanaście z lampki postojowej, która tam jest, i oraz minus, czyli masę z minusa akumulatora. Podepniemy się tutaj pod klemę w jakieś fajne miejsce, żeby żadne wstrząsy niczego tutaj nie uszkodziły. Dopiero na samym końcu będziemy montować e, uchwyty, e, uchwyty do zderzaka i na końcu same lampki będziemy łączyć za pomocą koszulek termokurczliwych do kabli, do kabla tego tutaj czterożyłowego, który jest znacznie lepszej jakości niż kable, które są oryginalnie dos-, e, dostarczone w opakowaniu. Miałem taki przypadek po zamontowaniu e, tych oto światełek. E, z jakichś dziwnych przyczyn przestało mi jedno światełko świecić. Ja dopiero po półgodzinnym szukaniu, o co to chodzi, okazało się, że jeden z tych kabelków sam w sobie gdzieś musiał mieć przerwę. E, mimo że na początku przed e, założeniem tych lampek sprawdzałem, wszystkie działały kabelki. E, tak więc licha jakość tych kabelków e, nie pozwala i nie zaleca się montowanie tych kabel-, na tych kabelkach całej instalacji. Ja tu planuję, znaczy to jest planowane przecięcie tych kabelków w tym miejscu. Gdy już tu kabelek będzie wystawał, tutaj się połączy za pomocą termokurczliwych koszulek wszystkie trzy kabelki do trzech e, e, żył z tego białego kabla e, i wsunie się w środek. Oczywiście wszystko będzie zabezpieczone taśmą e, izolacyjną. Dla lepszego efektu można oczywiście wewnątrz e, zderzaka e, kable wprowadzić w peszle plastikowe, jeżeli komuś jest to potrzebne, zabezpiecza to kabel. Lecz kabel, który kupiliśmy, jest wysokiej jakości, gruba, gruba otulina, tak więc, tak więc nie czuję potrzeby wsadzania to jeszcze w peszle. Oczywiście ładniej to będzie wyglądać. Na samym końcu kable za zderzakiem oczywiście zamontujemy e, opaskami plastikowymi, które będą trzymały kabel w jednym miejscu, a, e, a samą, samą tutaj, gdy będziemy mieli tutaj już e, kostkę elektryczną, oczywiście na samym końcu możemy wprowadzić w jakiś plastikowy elektryczny pojemnik hermetyczny, e, z którego będą wychodzić e, kabelki, ale to na samym końcu, to już czysto estetyczne tematy, żeby nic tutaj nie zawilgło. Oczywiście można tą, kosz-, tą kostkę elektryczną zawinąć taśmą izolacyjną, która będzie izolować przed dostawaniem się jakiejś wilgoci i tym podobne. Lecz tutaj wilgoci nie ma, bo jest silnik, w komorze jest ciepło, więc nie ma takiej potrzeby. Dobra, to do dzieła. Potem pokażę Wam następny film, połączymy, gdy już będziemy mieli pomontowane. Tak wygląda montaż LEDów, czyli trzeba się troszeczkę powyginać. Ale jak widać, już jedne zamontowane, drugie jeszcze wiszą. O, tu Wam pokazuję, jak wygląda etap przed montażem już do zderzaka. Ale już są sprawdzone, działa wszystko bez najmniejszego problemu, zgodnie z moją instrukcją.
Jak już będą zamontowane, tak jak ten tutaj, potem pokażemy Wam efekt działania tych oto LEDów. Dobra, teraz myślę, że możemy Wam zaprezentować wyniki tej pracy, czyli e, pokazanie, jak to świeci e, w samochodzie, który właśnie został, w którym zostały zamontowane światła dzienne. E, załącz postojowe. Teraz oczywiście jest bardzo słonecznie, więc e, załącz postojowe. Wyłącz postojowe. E, wyłącz. Świecą oczywiście teraz, gdy nic nie ma. Teraz załącz postojowe. E, prawa postojówka się chyba zjarała, wiesz? Ale to, to tam jest pryszcz. E, I włącz normalne światła. Tak, tak więc i na postojowych, i na normalnych jest e, wyłączone są LEDy. LEDy się zapalają tylko na wyłączonych kompletnie. Teraz wyłączamy kompletnie i LEDy się automatycznie włączają. Na tym polega cały automat, czyli wsiadamy do auta, włączamy zapłon i samo się świeci, nie musimy żadnych lampek włączać. Dopiero na wieczór, gdy robi się trochę ciemniej lub są słabsze warunki atmosferyczne, włączamy sobie światła e, mijania normalne. I tak to wygląda. Można sobie regulować wysokość, a nawet i kąt odchylenia świecenia. Wszystko elegancko.